Tak sobie patrzę na to auto i myślę, kurczę, nie mają się tak źle ci przedstawiciele handlowi. Ruszając na parkingu chyba zacznę od tego, że w Fabii nie możemy domówić sobie hamulca postojowego elektrycznego. Tutaj możemy mieć tylko taki normalny hamulec przez wajchę. No i to taka luźna myśl, czy to źle, czy dobrze, to każdy musi sam odpowiedzieć. W aucie miejskim nie jest to jakiś duży problem, no ale, no właśnie, no ale. Zauważyłem w internecie, że wielu recenzentów, pisząc o Fabii, bardzo często odwołuje się do kompaktów sprzed dwudziestu lat. Piszą o tym, że spójrzcie, ta Fabia tak urosła, że jest prawie tak długa jak Golf czwartej generacji. Albo piszą o tym, że zobaczcie, rozstaw tego auta jest tak gigantyczny, że już zrównuje się z rozstawem osi z Octavii pierwszej generacji. Powiem szczerze, trochę mi się to nie podoba, bo akurat Octavię pierwszej generacji znam bardzo dobrze i nie uważam, żeby rozstaw osi Octavii pierwszej generacji był jakiś gigantyczny. Chociaż wiadomo, w takim artykule o Fabii, no to fajnie to brzmi, że zobaczcie, rozstaw osi jak w Octavii. Niemniej, do czego zmierzam, wiele osób próbuje zasiać takie ziarno w naszych głowach, że to nie jest już auto miejskie, że Fabia, mimo tego, że dalej pozycjonujemy ją jako auto miejskie, to już możemy ją tak nazywać no prawie autem kompaktowym, no bo jeżeli jeździsz Golfem czwórką i wsiądziesz do takiej Fabii, no to no zobacz, no przecież czym to się różni, tak? I stwierdziłem, że jeżdżąc tym autem postaram się odpowiedzieć właśnie na pytanie, czy Fabię można faktycznie traktować jako auto kompaktowe. Czy jest w tym aucie coś, czego nam może jeszcze brakować? Czy może faktycznie mając do wydania te, no nie chcę zdradzić ceny, ale dajmy na to dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, czy warto kupić Fabię, czy może jednak, nie wiem, lepszym wyborem okaże się na przykład Golf albo Seat Leon. Pierwsze, od czego według mnie warto zacząć, no to oczywiście silnik i skrzynia biegów. No jeżeli chodzi o motor, który pracuje w naszym egzemplarzu, jak pewnie pamiętacie, to jest litrowa jednostka o mocy stu dziesięciu koni, zestopniowana z sześciobiegowym manualem. Co jest ciekawe, moment obrotowy tego silnika to równe dwieście niutonometrów, czyli identyczna wartość, jaką generuje motor jeden cztery T S I sto dwadzieścia pięć koni mechanicznych, którą swoją drogą mamy w naszym rodzinnym Seacie Leonie. Ten jeden cztery T S I w Seacie Leonie wydaje mi się, że pasuje bardzo dobrze, że jest takim naprawdę złotym środkiem i wystarcza na pewno do sprawnego poruszania się i po mieście, i też w trasie. Pytanie tylko brzmi, czy to samo mogę powiedzieć o litrówce, jaka znajduje się w Fabii? Uczciwie przyznajmy, że mimo tego, że mamy dwieście niutonometrów momentu, to w porównaniu do Leona one są dostępne w węższym zakresie obrotów. Czyli ten zakres użytecznych obrotów jest trochę węższy niż w Leonie, ale powiem szczerze, nie jest to jakoś wybitnie odczuwalne. To znaczy, Ja tym autem jeździłem i w mieście, i w trasie, i trochę po autostradzie. I nie powiedziałbym, żeby gdziekolwiek brakowało mi mocy czy momentu. Fajnie, bo skrzynia biegów tutaj ma dosyć długie przełożenia, szczególnie jak na auto miejskie, szczególnie jak porównamy sobie to do na przykład Suzuki Swifta, no to to jest naprawdę gigantyczna różnica w długości przełożeń. I to naprawdę ratuje sytuację, szczególnie w trasie, bo tutaj nam za bardzo niczego nie brakuje. Elastyczność jest wystarczająca. No miałem teraz stówę, wbiłem gaz w dechę, auto swobodnie przyspiesza. Jeżeli chodzi o jakieś bardziej dynamiczne manewry, przykładowo jeżeli jedziemy w trasie i widzimy przed sobą tira, którego chcemy wyprzedzić, to kolejna fajna rzecz w tej skrzyni biegów, ona ma bardzo przyjemnie pracujący mechanizm zmian biegów. On jest taki typowy Volkswagenowski. Może on nie jest aż tak fajny jak w Fordzie Fieście, ale i tak jest naprawdę bardzo precyzyjny. Drogi pomiędzy biegami też nie są jakieś gigantycznie długie. No może on nie pracuje aż tak przyjemnie jak na przykład lewarek z Forda Fiesty, ale i tak jest naprawdę bardzo zwarty i do tego lewarka chce się sięgać, jeżeli jest taka potrzeba, to nie ma żadnego problemu, żeby zredukować szybciutko. Więc to są rzeczy, które według mnie udały się i faktycznie możemy stwierdzić, że no to już nie jest taki typowy mieszczuch, ale po samym zestopniowaniu tej skrzyni, po tym jak pracuje ten silnik, możemy nawet pokusić się o stwierdzenie, że gdzieś tam wycieczka jakaś dłuższa przez całą Polskę nie byłaby w tym aucie większym problemem. Druga kwestia, która jest niezwykle istotna, no to oczywiście zawieszenie. Tutaj wydaje mi się, że ono jest znacznie bardziej dojrzałe niż w Fabii poprzedniej generacji. Mamy płytę podłogową, która jest według mnie bardzo udana. Jak na auto miejskie zachowuje się naprawdę świetnie. Bardzo dobrze tłumi wszelkie nierówności, a do tego cechuje je przyjemna zwartość. Nie musimy się bać, że jeżeli pojedziemy sobie z wyższymi prędkościami, na przykład sto czterdzieści kilometrów na godzinę, że auto będzie nerwowe, że będzie myszkowało, że będzie galopowało. No nie, w Fabii niczego takiego nie ma, więc pod tym względem to również jest samochód, który jest dopracowany. I pod tym względem również trudno mieć do niego jakiekolwiek uwagi i takie szufladkować jako auto miejskie, którym no trochę głupio pojechać w trasę. No nie widziałbym problemu, żeby tym autem zrobić większą ilość kilometrów. Wydaje mi się, że jest naprawdę ok. No to żeby nie było tak słodko, to przejdźmy do kolejnej kwestii, którą może już zauważyliście, mianowicie do wyciszenia. No jeżeli chodzi o wyciszenie kabiny, to wydaje mi się, że to jest element, który trzyma najbardziej taki miejski poziom. No tutaj mam teraz sto dziesięć kilometrów na godzinę, słyszę auta obok mnie, słyszę dużo szumu od przedniej szyby. Dobra, muszę trochę naprostować swoje zdanie, jeżeli chodzi o wyciszenie, bo teraz akurat mam okazję robić pomiar spalania, kiedy już nie pada tak ostry deszcz, a raczej taki delikatny kapuśniaczek. I no chciałbym stwierdzić, że jednak od przedniej szyby nie ma tragedii, jak na auto miejskie, bo Leon dalej jest cichszy, ale boczne szyby cały czas mnie trochę irytują. Nie wiem, co to jest, takie świszczenie, lekkie pogwizdywanie. Jest jakiś dźwięk, który po prostu mnie lekko irytuje z lewej i prawej strony. No i to też widać, kiedy mijam jakąś ciężarówkę, jakieś auto po boku, to, to to je słyszę po prostu dość wyraźnie. Więc coś tutaj jest nie tak jest, ale no kurczę, nie umiem sprecyzować jeszcze co dokładnie.
Jeżeli miałbym traktować to auto jako kompakt, to życzyłbym sobie też trochę lepszego wyciszenia nadkoli, bo zwyczajnie słyszę tutaj dużo szumów od wody, która ochlapuje te nadkola. Za to całkiem dobrze wyciszona jest strona grodziowa, to znaczy silnik jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo dobrze wytłumiony. Wróćmy jednak na chwilę do tego silnika, bo o nim można powiedzieć naprawdę dużo dobrego. To znaczy on cechuje się delikatną turbodziurą, przełamywaną gdzieś w okolicy dwóch tysięcy obrotów na minutę. Podobnie jak w przypadku Seata Ibizy, taki tutaj zauważam, że no poniżej tych dwóch tysięcy obrotów lepiej się nie zapuszczać, tam się niewiele dzieje, ale z drugiej strony bardzo doceniam to, jak skutecznie ukryto trzycylindrową naturę tego silnika. Na przykład patrząc właśnie na ten aspekt niskich obrotów, w litrowym EcoBooście od Forda, jeżeli spadniemy poniżej dwóch tysięcy obrotów i wbijemy gaz w dechę tak bardzo mocno, to silnik zacznie raz bardzo głośno buczeć, a dwa strasznie wibrować i to jest odczuwalne, to się przenosi na kabinę, to jest niekomfortowe. Tutaj nie ma ani jednego, ani drugiego problemu. Teraz mam wbity szósty bieg, siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, tysiąc pięćset obrotów. Gaz jest wbity w dechę, nie ma żadnych wibracji, żadnego buczenia. No bardzo niewiele się też dzieje, dopiero teraz mamy tysiąc siedemset pięćdziesiąt, powoli dochodzimy do dwóch tysięcy, ale doceniam to, że niezwykle skutecznie Skodzie udało się wyciszyć tą trzycylindrową naturę tego silnika. No, adekwatnie z drugiej strony obrotomierza, kiedy wkręcimy go pod czerwone pole, to trudno doszukiwać się tego irytującego trzycylindrowego powarkiwania, jakie cechuje prawie każdy motor trzycylindrowy. Te takie wysokie częstotliwości to jest naprawdę okropne dla uszu petrolheada. Zresztą chyba nie tylko petrolheada, to jest po prostu słaby dźwięk. A tutaj, zobaczcie, cztery tysiące obrotów, pięć tysięcy obrotów, pięć i pół, powoli przypuszczam, że to jest trzycylindrowiec, ale to jest tylko przypuszczenie, nie mam pewności stuprocentowej. Gdybym nie wiedział, że to jest trzycylindrowiec, byłoby mi to ciężko określić. Tak na sto procent. A są motory, które bardzo wyraźnie wskazują, że hej, ja mam trzy cylindry. No Skoda taka na szczęście nie jest i to mi się bardzo podoba. Tym bardziej, że wydaje mi się, że jednak zdecydowany trzon sprzedaży to będą te litrówki, więc cieszę się, że no jak na karton mleka to jest to naprawdę dopracowany karton mleka. I jedziemy. No panie Mondeo, przedstawiciel handlowy wziął mnie za przedstawiciela handlowego i chciał mnie staranować, bo mu klienta podwędzę. Fabią jeżdżę, jestem przedstawicielem niższego sortu. No ale na razie same superlatywy o silniku, coś by trzeba ponarzekać. Może spalanie będzie słabe. Skoda obiecuje wyniki od pięciu do pięciu i sześciu dziesiątych litra w cyklu mieszanym. Powiem tak, dodajcie do tego litr, to będą realne. Od sześciu do sześciu i pół litra to jest, to jest taki zakres, gdzie realnie możecie się naprawdę utrzymywać w takim cyklu mieszanym. Ja do tej pory zrobiłem już blisko sto kilometrów i na chwilę obecną widzę, że mam spalanie sześć i trzy dziesiąte litra, więc wydaje mi się, że niezłe. Tym bardziej, że to było faktycznie szerokie spektrum, bo miałem tutaj i trochę trasy, i trochę miasta, nawet trochę takiej agresywnej jazdy przez miasto. Niemniej nawet gdyby było jej więcej, to wydaje mi się, że te wyniki by balansowały gdzieś w okolicach, no może bardziej sześć i pół litra, ale nadal byłyby to wyniki całkowicie akceptowalne.
Nawet jeżdżąc wyłącznie po mieście zaobserwowałem, że w Fabii trochę łatwiej utrzymywać się niższych wartości niż na przykład w silniku jeden dwa PureTech, który kojarzymy z byłego koncernu P S A. Mówiąc konkretniej, w Fabii bez problemu byłem w stanie w mieście utrzymywać się gdzieś w okolicach siedem i pół litra. Teraz będę przeprowadzał pomiary spalania, jednak chciałem zwrócić uwagę, że mogą być one u mnie nieco zawyżone z tego względu, że odbieramy auto z bardzo niskim przebiegiem. Teraz pomiar spalania przy dziewięćdziesięciu z górki, na początku cztery i dziewięć dziesiątych litra na sto kilometrów i na koniec testu średnie zużycie to równe cztery litry na sto kilometrów. Pomiar spalania przy dziewięćdziesięciu pod górkę, na początku testu średnie zużycie to siedem litrów na sto kilometrów i na koniec pomiaru średnie zużycie to cztery i dziewięć dziesiątych litra na sto kilometrów. Pomiar spalania przy stu czterdziestu z górki, na początku sześć i trzy dziesiąte litra na sto kilometrów i na koniec testu średnie zużycie to sześć i dwie dziesiąte litra na sto kilometrów. Pomiar spalania przy stu czterdziestu pod górkę, na początku testu sześć i siedem dziesiątych litra na sto kilometrów i na koniec pomiaru średnie zużycie to siedem i jedna dziesiąta litra na sto kilometrów. Podsumowując, aerodynamika faktycznie zrobiła swoje. Wydaje mi się, że to spalanie na autostradzie jest naprawdę niezłe. No i spalanie, jakie uzyskałem z całego testu, to sześć i siedem dziesiątych litra na sto kilometrów. Wniosek jest taki, że według mnie to naprawdę bardzo udana jednostka. Mimo tego, że to jest litr pojemności, to radzi sobie z budą Fabii całkiem, całkiem nieźle. Takie rzeczy wygadywać o litrowych silnikach, Boże kochany. No ale trochę odpłynąłem od tego pytania, czy Fabia nadaje się do stwierdzenia, że jest to auto kompaktowe. Przejdźmy do układu kierowniczego, który do bólu jest miejski. To znaczy on jest mocno wspomagany, raczej nie daje żadnej frajdy z obracania wieńcem kierownicy. Jeżeli ktoś jeździł wcześniej Fabią albo Swiftem, no to pewnie podobnie jak ja oczekiwałby trochę bardziej sztywnego układu kierowniczego, trochę bardziej bezpośredniego. No a tutaj jest po prostu miejski układ kierowniczy, którym fajnie się manewruje po mieście, który bardzo nas wspiera w tych wszystkich manewrach na parkingu, ale jeżeli chodzi o frajdę z jazdy, to wydaje mi się, że trzymałem w swoich dłoniach wieńce bardziej komunikatywnych układów kierowniczych. Fajnie jest to, że system start-stop jest inteligentny, to znaczy stoi auto przede mną, teraz rusza i start-stop, zanim położę nogę na sprzęgle, już wie, że musi uruchomić silnik i to robi. To jest fajne, to mi się podoba, chociaż w naszym kraju to jest trochę upierdliwe. No na pewno kojarzycie ludzi, którzy, nie wiem, nie mają hamulca ręcznego, tak cały czas dojeżdżają, odjeżdżają, tak się wahają, balansują, ja nie wiem co tam, trenują sobie prawą nogę przed siłownią czy coś. No to wtedy ten system jest trochę mniej wdzięczny, no bo on się co chwilę odpala. No ale jeżeli mamy takiego fajnego pana kulturalnego jak przed nami, stoi grzecznie, światła stopu się świecą, no to u nas auto jest wygaszone i ruszył. Ja nie wcisnąłem sprzęgła, sprzęgło, jedynka, jadę, chociaż silnik jest już uruchomiony, więc nie tracę czasu na, na, na tą zwłokę przez uruchomienie silnika. Tak więc jest to fajne, chociaż wiadomo, że w naszym kraju ma to też pewne swoje minusy.
Tak dopowiadając jeszcze o tej skrzyni biegów, to teraz zauważyłem i przypomniało mi się, że w Ibizie było dokładnie tak samo. Ta skrzynia ma dosyć długie przełożenia, co już powiedziałem, ale przez to też czasami w korkach lepiej sprawdza się pełzanie na jedynce niż na dwójce. No ale dobrze, jednak Fabię też będziemy kupowali na jazdę po mieście i pytanie, jak sobie zawieszenie radzi właśnie w aglomeracji. Tutaj mamy kostkę brukową. Fajnie sobie radzi. Nie jest źle, naprawdę jest całkiem komfortowo, może jest trochę głośne to zawieszenie czasami, ale tak ogólnie to raczej bym je ocenił pozytywnie. Tutaj z kolei mamy taką poprzeczną nierówność, wystający taki kanał, uwaga, uwaga. Nie no, fajnie. Naprawdę nieźle. W porównaniu do Swifta jest super. Uwaga, a teraz będzie śpiący policjant. Nie no, fajnie naprawdę. Wiadomo, że ich nie wygładza tak, że ich nie czujemy, no ale jak na auto miejskie, no to jest naprawdę nieźle. Z drugiej strony teraz jeżdżę po drodze, gdzie te takie wypukłości określane śpiącymi policjantami są trochę bardziej podłużne i tutaj już jestem naprawdę pod wrażeniem, bo z nimi Fabia radzi sobie fenomenalnie, naprawdę bardzo ładnie je wypłaszcza. Mogę nawet tutaj na trójce po nich przejeżdżać. Uwaga, uwaga, będziemy teraz demonstrować. No fajnie, naprawdę jest super. Podsumowując to zawieszenie, śmiało możemy powiedzieć, że to jest taki kompromis między sportem a komfortem. Takie nudne zdanie o zawieszeniu, ale, no ale do Fabii ono pasuje jak ulał. Widać, że starano się tutaj osiągnąć taki złoty środek. No i obiektywnie trzeba przyznać, że faktycznie im się to udało. Co jeszcze warto podkreślić, że bardzo wygodne są tutaj fotele. No i akurat mamy wersję Style i w wersji tej mamy fotel z regulacją podparcia lędźwiowego. Pierwszy raz w Fabii się taki gadżet znalazł i on naprawdę sporo daje. Pod lędźwiami czuję naprawdę fajne podparcie. To jest regulacja manualna, ona jest dokładnie taka sama jak w Leonie, czyli mamy taką wajchę, którą możemy sobie wypchać to oparcie do przodu albo do tyłu, czyli ona jest tylko w jednej płaszczyźnie. To jest niestety trochę mniej wygodne od elektrycznej regulacji, bo trudniej nam tak precyzyjnie ustawić, jakbyśmy chcieli mieć ten fotel wypchany na, na odcinku lędźwiowym. No ale z drugiej strony lepsza manualna niż żadna, a wcześniej nie było żadnej, więc doceniamy, że takowa się pojawiła. Mamy mięciutkie zagłówki, więc tutaj jeżeli chodzi o dłuższe podróże, nie powinno być problemu. No jest naprawdę komfortowo. Trudno ten fotel określić takim stołkiem wyłącznie do auta miejskiego. Z takich gadżetów, jakie mamy na pokładzie, no to mamy między innymi aktywny tempomat, no który jest mega wygodny, więc wydaje mi się, że to jest opcja warta dopłaty. Drugi system warty uwagi to jest asystent utrzymania na pasie ruchu. Jedna kwestia, na którą warto zwrócić uwagę, to aby włączyć Travel Assista, nie wystarczy pociągnąć tej dźwigni, która jest od tempomatu do siebie, bo wtedy uruchomimy wyłącznie aktywny tempomat i owszem, auto będzie starało się nas utrzymywać pomiędzy liniami, ale to będzie na zasadzie bardziej odbijania auta od jednej linii do drugiej. Jeżeli chcemy, żeby to wyglądało bardziej ze sztuką, to tutaj na kierownicy mamy taki przycisk, o ten, ten dokładnie, to jest przycisk od Travel Assista. Gdy jego sobie wciśniemy, to wtedy nam tutaj wyskoczy taka ikonka i będzie pisało Travel Assist, nie wiem co tam pisało, włączony chyba. I wtedy auto już faktycznie bardziej utrzymuje się między liniami, tak zgodnie ze sztuką i trzeba przyznać, nawet to Fabii nieźle wychodzi.
Tak podsumowując te moje spostrzeżenia, pytanie do mnie, czy gdybym miał, dajmy na to dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, czy kupiłbym właśnie Fabię? No bo jakby nie patrzeć, to auto jest naprawdę bardzo dojrzałe, jak na auto miejskie. Może będzie to trochę niewygodne, co teraz powiem, ale wydaje mi się, że nie. Że ja bym za taką sumę pieniędzy Fabii nie kupił. Nie dlatego, że nie warto, nie dlatego, że to auto jest słabe na jakiejś płaszczyźnie, ale po prostu za taką sumę pieniędzy.
I to nawet w salonie tej samej marki możemy znaleźć inny, niezwykle ciekawy pojazd, jakim jest Scala. Oczywistym jest, że wybór danego modelu będzie ściśle uzależniony od preferencji kupującego, jednak mając do wydania, rzućmy znowu tą przypadkową kwotę dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, nie lepiej zrezygnować z zaledwie kilku gadżetów na rzecz odczuwalnie większego samochodu?
Prawda jest taka, że obecnie za taką samą sumę pieniędzy możemy sobie kupić Fabię w wersji Style albo Scalę w wersji Ambition i mamy dokładnie ten sam silnik, tą samą skrzynię biegów. W Scali jednak otrzymujemy więcej auta w aucie, jakkolwiek by to dziwnie nie zabrzmiało.
Tym samym Fabia jest według mnie bardzo ciekawą propozycją, ale przy odpowiednio skalkulowanej konfiguracji.
Problem Fabii jest też taki, że ona nie będzie już dostępna w wersji kombi. Skoda tym wydaje mi się, że mocno punktowała, no bo jednak bardzo długo utrzymała się z tym miejskim modelem właśnie w odmianie kombi. Długo utrzymywało się również Clio, no ale ono już kilka lat temu odpadło z tej rywalizacji, więc Fabia została chyba ostatnim autem, które można było nabyć jako kombi w klasie B. No a na chwilę obecną będzie równolegle sprzedawana z tą Fabią Fabia poprzedniej generacji jako kombi, ale kiedy takowa zniknie z salonów, to niestety ma się nie doczekać swojego następcy, co jest no dosyć smutne.
Oświetlenie LEDowe w Fabii jest naprawdę warte dopłaty, to jest naprawdę świetna opcja, bo ono świeci tak, jak świecić powinno. Mamy tutaj samo poziomowanie, a więc nie dziwi nas, że sama wiązka jest bardzo mocna, szczególnie jak na auto miejskie. No i świeci całkiem wysoko, trzeba przyznać, więc potencjał nie jest zmarnowany. Mamy też statyczne doświetlanie zakrętów, które jest naprawdę mega wyraźne, bardzo mocne. Oświetlana jest naprawdę gigantyczna przestrzeń po lewej stronie. No i tak samo po prawej stronie. Choć to tutaj akurat jest mniej widoczne, ale również bardzo wyraźnie doświetla nam zakręt, więc to jest naprawdę świetne. No i światła drogowe, które oczywiście są LEDami, ale one nie są już aż tak mocne, jak się spodziewałem. Miałem nadzieję, że będą trochę mocniejsze. W Leonie ta wiązka jest dostrzegalnie mocniejsza, więc to jest taka jedna uwaga na delikatny minus. No ale z drugiej strony też trudno mieć zastrzeżenia, bo biedy nie ma. Po prostu światła mijania zaskoczyły mnie bardzo pozytywnie, a światła drogowe no to zwyczajnie są i tyle. Bez żadnych zaskoczeń. Niestety jednak inaczej niż na przykład w Octavii tutaj nie ma żadnej animacji powitalnej czy pożegnalnej w tylnych światłach. Po prostu zapala się i znika. Sprawdzamy, jak to wygląda z przodu. E, to samo. I z tego co widzę, kierunkowskazy też nie są dynamiczne, a zwyczajne. Czyli inaczej niż na przykład w Kamiqu. Oświetlenie kufra takie zwyczajne, bym powiedział. Jedna lampka po prawej stronie i tyle. No i zerknijmy sobie jeszcze na oświetlenie kabiny. No i tutaj będzie miło, fajnie i przyjemnie, już teraz to widzę, bo pierwsze miłe zaskoczenie, mamy jakieś lampki na tył. Drugie miłe zaskoczenie, To nie są byle jakie lampki, to są naprawdę mocne LEDy, więc tutaj kanapa jest bardzo wyraźnie oświetlana. W klasie aut miejskich cieszę się, że w ogóle jest jakieś oświetlenie na tył, a tutaj zobaczcie, jeszcze takie mocne, więc podwójne zaskoczenie. Z kanapy zerkamy sobie na przód i tutaj widzę, że mamy identyczną sytuację, bardzo mocne oświetlenie, a to wszystko za sprawą dwóch mocnych LEDów, które naprawdę rzucają sporo światła, więc jeżeli chodzi o kabinę nocą, to tutaj należy się pochwała. Jak na auto miejskie jest naprawdę świetnie. Niestety jednak, żeby nie było tak różowo, to pod drzwiami kierowcy nie znajdziemy żadnego podświetlenia, chociaż na początku myślałem, że ono jest, bo jeżeli teraz spojrzymy, to tutaj robi się jasno, ale to dalej jest jeszcze pokłosie mocnych LEDów, które oświetlają kabinę. One są tak na boki ukierunkowane, więc one rzucają trochę światła tutaj koło drzwi. No aż jestem zaskoczony, naprawdę mocne LEDy. Spójrzcie na cień mojej nogi. W cenniku znalazłem informację, że mamy tutaj oświetlenie ambientowe, ale z tego co widzę, to jest wyłącznie taka jedna listwa, która biegnie sobie przez deskę rozdzielczą. To jest to całe oświetlenie ambientowe. Ona świeci tylko w kolorze białym, chyba że mamy domówioną nawigację Amundsen. Wtedy możemy jeszcze zmienić jej kolor na czerwony. Klameczka jest ładnie podświetlana, więc po zmroku nie ma problemu, żeby ją zlokalizować. Natomiast zauważyłem dwie rzeczy, których mi tutaj brakuje. Pierwsza to jest podświetlenie przycisków do uruchamiania oświetlenia kabiny. One niestety w żaden sposób nie są podświetlone, trzeba je wymacać, a że nie są jakoś wyraźnie zarysowane, to nie jest to takie proste zadanie. A druga rzecz, której mi tutaj brakuje, to podświetlenie w schowku przed pasażerem. Jak widzimy, jest tutaj totalnie ciemno, co przy cenie auta po prostu nie powinno mieć miejsca.
Dobra, to teraz typowa nasza próba. Będziemy sprawdzali, jak działa hamowanie awaryjne w Skodzie Fabii. Jeżeli chodzi o koncern Volkswagena, to najczęściej to działało dobrze, no ale sprawdzimy, czy w aucie miejskim, jakim jest Fabia, również ten system działa tak, jak należy. Narzeczona pokazuje mi, że auto samo zahamowało, więc yy, spróbujemy jeszcze raz z drugiej strony, no ale wydaje mi się, że tutaj nie ma czego sprawdzać. Ten system po prostu działa tak, jak należy. Poprosiłem narzeczoną, żeby w ogóle nie, nie wciskała pedału hamulca. Zobaczymy, co zrobi Skoda. Najwyżej odskoczę. Zobaczymy, jaka jest skuteczność, kiedy kierowca śpi. No i bellissima, narzeczona pokazuje, że wszystko działa tak, jak należy. Skoda sama zahamowała, więc droga Skodo, droga grupa Volkswagena, dziękujemy, ten system działa tak, jak należy. Ja z narzeczoną szczególnie dziękujemy. No.
Co oczywiste, ceny Fabii musiały trochę podskoczyć. Auto ma bardzo bogate wyposażenie z zakresu bezpieczeństwa, jest niezwykle dojrzałym, dopracowanym samochodem miejskim, no a swoje robi też inflacja, więc cena auta, które widzicie za mną, wynosi dziewięćdziesiąt jeden tysięcy czterysta... Ile? dziewięćdziesiąt jeden tysięcy czterysta złotych, w tym trzynaście tysięcy w opcjach i cztery tysiące w lakierze. Choć nie mam najmniejszej ochoty tego bronić, to musimy stwierdzić, że no cena tego auta bez dodatków to siedemdziesiąt cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych. Nowa Toyota Yaris w jakiejś sensownej konfiguracji
Ford Fiesta będzie za to trochę tańsze, bo z tego co widzę, taką wersję bez dodatków dałoby się uzyskać poniżej siedemdziesięciu tysięcy złotych, chociaż musiałbym sprawdzić, jak to się ma do wyposażenia seryjnego.
Inna kwestia, że Fiesta za dwa miesiące wjedzie do salonów w wersji poliftingowej, a więc i jej ceny najpewniej wkrótce podskoczą do góry.
Krótko mówiąc, okropnie drogo, chociaż uczciwie musimy przyznać, że no to jest trend widoczny w każdej marce. Tym bardziej, że to, co widzimy tutaj na obrazku, to nie jest jakaś tam super full opcja, która ma wszystko, co tylko się da. Ja bym powiedział, że wręcz przeciwnie, to jest taka, taka opcja zdroworozsądkowa, taka, że no to bym mógł mieć i może by mi nie było smutno, że czegoś mi brakuje. No bo zerknijmy szybko na te opcje. Pierwsze co mamy to ładowarka indukcyjna tysiąc trzysta złotych. Bezprzewodowy SmartLink dwieście pięćdziesiąt złotych. Pakiet Travel Assist i cyfrowe zegary trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt. Zapasowe koło pięćset. Pakiet zimowy, czyli podgrzewane przednie fotele oraz dysze spryskiwacze szyby przedniej tysiąc złotych. Monitorowanie martwego pola, pierwsze co bym sobie odpuścił, bo widoczność Fabii jest naprawdę niezła, trzy tysiące złotych. Dwa gniazda U S B z tyłu dwieście pięćdziesiąt złotych. Pakiet Komfort z naprawdę świetnymi reflektorami LEDowymi, z systemem bezkluczykowym, z podgrzewaną kierownicą i z przyciemnianymi tylnymi szybami, prawie trzy tysiące złotych. No i przedłużenie gwarancji na trzy lata i sześćdziesiąt tysięcy kilometrów siedemset złotych. Czy ja bym powiedział, że z tego auta wylewa się przepych? No nie, nie mamy podgrzewanej przedniej szyby, nie mamy nawigacji, nie mamy head-upa, chyba nawet nie ma go w opcjach. Felgi, które wyglądają jak kołpaki, mają piętnaście cali, no kurczę, dziewięćdziesiąt jeden tysięcy? Mam nadzieję, że w Skodzie nikt się na mnie nie obrazi za to, że krzywię się trochę na widok ceny tego samochodu, bo to nie jest tak, że to auto jest, nie wiem, niewystarczające, że mnie zawiodło, że gdzieś mi czegoś w tym aucie brakowało. No bo nie, bo jest wręcz przeciwnie, to jest naprawdę bardzo dopracowany, bardzo dojrzały pojazd, ale to nawet nie jest crossover, żeby mógł tutaj dać jakąś puentę, że dopłacamy za to, że mamy trochę wyższy prześwit. To jest normalne auto miejskie, no ludzie kochani. I owszem, potwierdzam, że konkurenci też są drodzy, że szczególnie kiedy jest premiera jakiegoś nowego auta miejskiego, to jego ceny wystrzeliwują w kosmos. Patrzmy na Honda Jazz, patrzmy na tą Toyota Yaris. To są auta, które kiedyś też były tanie, a teraz są kosmicznie drogie. No ale nie zmienia to faktu, że ja cały czas mówię o Skodzie, o marce, która gigantyczną rzeszę klientów zjednała właśnie tym, że była fenomenalnie wyceniona względem tego, co oferowała. Niech drogi będzie sobie Superb, Octavia, Kamiki, Kodiaki, jakieś inne kurczaki, ale Fabia? Ze smutkiem stwierdzam, że chyba rozumiem, o co chodziło tym wszystkim recenzentom i testującym, którzy porównywali Fabię do innych samochodów kompaktowych. Bo to już nie jest takie zwyczajne, tanie autko miejskie. To już jest coś, co chyba trzeba trochę nazywać autem kompaktowym.
Nowa Fabia to nad wyraz dojrzałe auto miejskie plus, które mimo droższych cen najpewniej i tak powtórzy sukces poprzednich generacji. Ja ze swojej strony doradzam tylko rozwagę przy dobieraniu opcji, bo w pewnym zakresie cenowym, według mnie, więcej sensu może mieć po prostu nieco większa Skoda Scala. I taka jest właśnie nowa Skoda Fabia.